Elon Musk zmienia nazwę swojego konta na Xie na owłosione jaja.
O kurwa!
Cześć, tu Bartek, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zero Jakości i standardowo w tym odcinku znajdziesz zero sprawdzonych i rzetelnych informacji, plotki, pomówienia i 60, bo to ostatnio modne, także lecimy do pierwszego newsa. Firmy z branży IT poszukują pracowników z tymi umiejętnościami i często mają problem, żeby ich znaleźć. No to zobaczmy, kogo szukają firmy z branży IT. Branża IT wciąż przyciąga i nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Już od dłuższego czasu jednak pojawiają się doniesienia o końcu Eldorado i o tym, że coraz trudniej dostać pracę w firmach z branży nowych technologii. Ciekawe na tym tle wypadają jednak dane z raportu Niedobór Talentów 25 Manpower Group. Okazuje się bowiem, że firmy IT poszukują kandydatów z konkretnymi umiejętnościami i często trudno ich znaleźć. Dobra, popatrzymy, co to firmy szukają. Kluczowym elementem przewagi rynkowej kandydatów będzie również rozwijanie umiejętności biznesowych. Inżynierowie oraz specjaliści techniczni powinni ewoluować w kierunku roli konsultantów. I dlaczego tak się dzieje? No moim zdaniem, ale to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, sprawa jest absolutnie bardzo prosta, ponieważ w Polsce to nasze IT to są takie biedronki informatyczne i uwaga, spodziewam się tutaj wylewu gównoburzy. No dużo firm, dużo z nas tak naprawdę pracuje jako kontraktorzy i generalnie firmy nas po prostu sprzedają. Także no fajnie jest mieć takiego kontraktora, który nie dość, że programuje, albo coś przytestuje, albo coś poustawia, a do tego jeszcze pogada z klientem, a do tego jeszcze ogarnie jakieś biznesowe wymagania, a do tego jeszcze coś po angielsku powie. Pewnie, bo takiego gościa można sprzedać zdecydowanie drożej. Więc ja już jakby znam odpowiedź, dlaczego tak jest. Dobra, przechodzimy do kolejnego newsa. Wracamy do DeepSeeka. DeepSeek traci użytkowników w zastraszającym tempie. W zeszłym tygodniu rozmawialiśmy o DeepSeeku, jaki to jest zajebisty, natomiast w tym tygodniu DeepSeek, chińska aplikacja oparta na sztucznej inteligencji, odnotowała ogromny wzrost popularności, osiągając 49 milionów wizyt dziennie w dniu 28 stycznia. Tak dynamiczny rozwój pozwolił jej na chwilę wyprzedzić Google Gemini i stać się trzecią, najczęściej odwiedzaną platformą AI na świecie. Jednak według najnowszych danych SimilarWeb od tego czasu zainteresowanie DeepSeek zaczęło gwałtownie spadać. Już 31 stycznia liczba dziennych wizyt zmniejszyła się do 29 milionów. No faktycznie to o połowę. No w każdym bądź razie wiadomo, że tak było i wiadomo, że tak będzie, jeżeli pojawia się coś nowego na rynku To wszyscy chcą to zobaczyć, później się okazało, że się nie można zarejestrować. No to jak to miało nie spaść? Normalne. A poza tym ludzie są też przyzwyczajeni na przykład już do czata GPT. Ja na przykład korzystam częściej z czata GPT. Pomimo początkowego entuzjazmu DeepSeek zaczął tracić na popularności. Spadek liczby wizyt o niemal 20 milionów w ciągu kilku dni sugeruje, że wiele osób sprawdziło platformę z ciekawości. No wiadomo, lecz nie znalazło wystarczających powodów do regularnego korzystania z niej. Możliwe, iż DeepSeek nie był w stanie zaoferować unikalnych funkcji przyciągających ludzi na dłużej. Możliwe, że tak było. Lecimy do kolejnego newsa. Miliony w bitcoinach leżą pod śmieciami. Mężczyzna chce odkupić wysypisko. No ciekawe, ciekawe. To jest kurwa niefart. James Howells, inżynier komputerowy z Newport, od lat stara się odzyskać utracony dysk twardy zawierający 8000 bitcoinów. W 2013 roku jego była dziewczyna przypadkowo wyrzuciła go podczas wiosennych porządków. Ja bym chyba tą dziewczynę wyrzucił. Od tamtej pory wartość kryptowalut wzrosła do zawrotnej sumy 620 milionów funtów. Howells wielokrotnie prosił władze miasta o pozwolenie na przeszukanie wysypiska, na którym prawdopodobnie znajduje się dysk, ale jego wniosek za każdym razem został odrzucony, a może dziewczyna go po prostu zawinęła. No i dobra. Howells twierdzi, że jego dysk znajduje się w obrębie wysypiska, które zawiera około 100 tysięcy ton odpadów. Ale miasto nie chce mu pozwolić, więc Howell postanowił, że odkupi sobie całe wysypisko śmieci. Szybka przerwa na reklamę. Przypominam, że już w czwartek o godzinie 20 będę prowadził webinar, na którym pokażę Ci, jak zacząć automatyzować testy do frontendu i do backendu, nawet jeżeli nigdy nie automatyzowałeś lub nie automatyzowałaś i nigdy nie pisałeś lub nie pisałaś kodu. Także jeżeli jesteś testerem lub testerką manualną, to bardzo serdecznie zapraszam. Widzimy się w czwartek o 20. Zapisy na stronie akademiaqa.pl/automaty. Zapisało się już ponad 300 osób, także generalnie będzie wesoło, będzie się działo. Widzimy się na webinarze. Na razie, cześć. A, zapomniałem, że mam dla Ciebie też mega, mega bonusa. Pokażę Ci, jak zajebiście można wykorzystać AI do tego, żeby generowało nam testy. Petarda, petarda. Każdy, komu to pokazuję, mówi, że nie wiedział, że tak można, także tylko na webinarze. Na razie, cześć. Kolejny news. Koalicja wielkich firm w sprawie sztucznej inteligencji. Uwaga, ponad 60 wielkich firm, między innymi Airbus, L'Oreal i Siemens, zainicjowało koalicję, której celem jest uczynienie z Europy światowego lidera w sferze sztucznej inteligencji i radykalne uproszczenie europejskich regulacji, poinformowano w poniedziałek w Paryżu. No i generalnie bardzo dobrze. W końcu się ktoś może obudził, bo nawet jest taki mem chyba.
na którym widać, że Ameryka ma ChatGPT, Chiny mają DeepSeeka, a my w Europie mamy te, mamy to właśnie, mamy dokładnie to, butelki z tymi kurwa kapslami. Dlatego jeżeli Europa się nie obudzi i te wielkie firmy nie zaczną czegoś robić, to my zostaniemy tak naprawdę głęboko w dupie. Także bardzo dobrze śledzimy, co będzie się działo z tą inicjatywą. Uwaga, teraz będzie strasznie. Bardzo strasznie. Robert Kiyosaki ostrzega, największy krach w historii tuż za rogiem.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Robert Kiyosaki, znany inwestor i autor bestsellerowej książki Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec, ponownie przewiduje globalny kryzys finansowy. Według niego świat zmierza ku największemu krachowi giełdowemu w historii, który ma nastąpić już w 2025 roku. Jakie argumenty przedstawia Kiyosaki i czy jego przewidywania mają solidne podstawy? Dobra. Nie wiem, czy mają solidne podstawy, natomiast coraz, coraz częściej tak naprawdę słyszę o tym krachu, więc może być, że coś jest na rzeczy, ale są dwa tematy tak naprawdę. Po pierwsze, takie wielkie krachy zdarzają się średnio, a tak co 100 lat. Więc tak naprawdę od ostatniego krachu, który był chyba 97 lat temu, no to prawie już można powiedzieć, że minęło te 100 lat, więc jest coś na rzeczy. No historia jakby lubi się powtarzać, tak się to mówi. Może też słyszałem takie powiedzenie, że historia się nie lubi powtarzać, ale lubi się chyba klonować albo coś takiego kopiować. W każdym bądź razie, czy będzie wielki kryzys? No tego nie wiadomo, ale czy coś się dzieje? Może się coś dziać. Szczególnie, że słyszałem już też różne przewidywania na temat kolejnych lockdownów i tego typu historii, które wydarzyły się kilka lat temu. Ja nie mówię, że tak się wydarzy, ale ostatnio te teorie spiskowe bardzo szybko stają się realne, także zobaczymy. Jeżeli bardzo bym nie chciał, żeby ten news się tak chujowo nie zestarzał i za pół roku, żeby była jakaś taka totalny krach na giełdzie i żeby już nikt tego nie oglądał. Byłoby to bardzo, bardzo smutne. Dobra, lecimy z kolejnym newsem, bo jest naprawdę dobry. Elon Musk zmienił nazwę w portalu X. Żart spowodował poruszenie na rynku kryptowalut. No trzeba powiedzieć, że ten chłop ma naprawdę niezłe owłosione jaja. Elon Musk we wtorek zmienił nazwę swojego konta na portalu X na Harry Bolts. Zrobił to po raz drugi. Zmiana nazwy zbiegła się w czasie z licznymi doniesieniami medialnymi, że Elon Musk złożył ofertę przejęcia OpenAI. Zmiana nazwy jest internetowym żartem, ale wywołała też poruszenie w świecie kryptowalut. Elon Musk po raz pierwszy zmienił nazwę konta na Harry Balls w kwietniu 2023. Chodziło prawdopodobnie o grę słów Harry Balls. Brzmi jak Harry Balls, oznaczające owłosione jaja. Termin jest często używany w kulturze internetowej. W 2023 roku Elon Musk wyjawił, że zmiana nazwy to żart wymierzony w media. Szczerze mówiąc, mam tylko nadzieję, że organizacja medialna, która traktuje siebie zbyt poważnie, napisze historię o Harrym Bolcie, przyznał we wpisie.
Dobra, i generalnie o co chodzi? No teraz Elon Musk jak zwykle chce zrobić trochę zamieszania wokół siebie, a wiadomo, że jak on coś zmieni na tym Xie, to cały świat panikuje. We wtorek Elon Musk znów sięgnął po tę samą nazwę. Tego samego dnia złożył ofertę przejęcia kontroli nad OpenAI w wysokości 97 miliardów dolarów. Ale patrzcie to jest jeszcze fajne. Niedługo po zmianie nazwy na platformie Pump Fun wypuszczono token Harry Bolts, który w mniej niż 30 minut zanotował wzrost wartości o 17 tysięcy procent. No to kurwa można było się szybko zabawić i szybko zarobić, ale to jest polewa z tego gościa. No on cokolwiek kwęknie na temat tego, na temat tych swoich coinów, to od razu wszystko leci w górę. Dobra. Uwaga, lecimy z ostatnim newsem dzisiaj. Ostatni news, totalne zero jakości. Uwaga. Microsoft namawia do odinstalowania Windows 11. Co jest? Ja bym tu napisał, o co chodzi. Albo sprawdź, czy jesteś na liście zagrożonych, albo sprawdź, czy możesz się zatruć. Microsoft w ostatnim czasie wykonuje interesujące ruchy ograniczające dostępność systemu Windows 11. Koniec wsparcia Windows 10 nadciąga wielkimi krokami. A firma z Redmond poza prezentowaniem kolejnych reklam w dziesiątce de facto utrudnia przejście na jedenastkę. Coraz trudniej zainstalować Windows 11 na niewspieranym komputerze, a Microsoft dość niespodziewanie zachęca wybranych użytkowników jedenastki do powrotu na dziesiątkę. O co chodzi? Chodzi o to, że Microsoft nie chce, żebyście instalowali jedenastkę na sprzęcie, który nie jest wspierany, czyli nie ma tego TPM2 i takich tam innych wymagań. Microsoft zaleca odinstalowanie Windows 11 wszystkim osobom, które zainstalowały oprogramowanie na oficjalnie niewspieranym sprzęcie. Wymagania Windows 11 pozostają niezmienne, a gigant z Redmond zaleca powrót do Windowsa 10 wszystkim tym, którzy planowali skorzystać z oficjalnych lub nieoficjalnych porad lub przesiąść się na nowe oprogramowanie. Wydaje się to deklaracją kuriozalną, kurwa nie przeczytam tego, kuriozalną w obliczu wcześniejszych instrukcji widniejących w sieci before, after. No właśnie, wiadomo. Dobra, Microsoft cisnął, cisnął, cisnął i tak będzie cisnął, żeby przejść na tą jedenastkę, bo nie będą chcieli wspierać tej dziesiątki. Moim zdaniem chujowy news, no ale trudno, tak wyszło, zero jakości i tym zerojakościowym newsem kończymy ten odcinek. Drogi oglądający lub oglądająca, dobiegliśmy do końca, natomiast jeżeli dotrwałeś lub dotrwałaś do tego momentu, to zostaw komentarz Harry Bolts albo owłosione jaja. Niech inni zastanawiają się, o co chodzi. Dziękuję Ci za dotrwanie do końca i widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku Zero Jakości. Na razie, cześć.